Od, od ogółu do szczegółu, czyli skupiamy się teraz na Osowie i Oliwie przede wszystkim. I pytanie brzmi, jeśli zostaną Państwo wybrani, co zamierzają Państwo zrobić dla poprawy warunków życia mieszkańców dzielnic, które będziecie Państwo reprezentować? Czyli my pytamy głównie o Osowę i Oliwę. Pan Jan Michalkiewicz.
Proszę Państwa, <clears throat> jeżeli chodzi o dzielnicę Oliwa i Osowa, to tak jak już wcześniej tutaj przedstawiłem Państwu, to na pewno związane z ochroną zdrowia, czyli konkretnie, proszę, pan, proszę Państwa, diagnostyka, dostępność, czyli y, możliwość y, jakby y, otrzymania odpowiedniej, y, proszę Państwa, diagnostyki od lekarzy specjalistów. To, moi, y, to jest w naszym programie naszego komitetu. Proszę Państwa, druga sprawa to jest stworzenie, powiedzmy, pod egidą miasta sieci żłobków i przedszkoli, czyli użytku publicznego, można to by było tak nazwać, czyli miasto nie może się z tego wycofywać. Oczywiście y, y, tego rodzaju żłobki i przedszkola, y, które są prywatnie, proszę Państwa, prowadzone, to oczywiście to pozostaje i to jako, jako słuszna konkurencja, natomiast miasto powinno generalnie tym się zająć. I sądzę, że taki temat, o którym tutaj wcześniej moi tutaj przedmówcy mówili, to również droga dojazdowa, proszę Państwa, do obwodnicy i do, do Osowy. Ten, ten temat już się przewijał się od wielu, wielu lat, już w czasie budowy hipermarketu. Proszę Państwa, tam miała być, miała być skrzyżowanie dwupoziomowe, niewybudowane. Prawdopodobnie ten temat no, trzeba by było jakoś rozwiązać, już nie wiem, pomijając tę kwestię, kto zawinił, proszę Państwa. I na pewno <clears throat> droga dojazdowa, spacerowa do, tutaj w rejon Osowej i, i dalej do Chwaszczyna i, i do obwodnicy, to na pewno powinien być może nie tyle przebudowany, ile rozbudowany i, i, i te korki, w których dzisiaj stoimy, dojeżdżając właśnie do obwodnicy, do Osowej, to powinny być zlikwidowane. No to na obecną chwilę tyle. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Pani Małgorzata Chmiel.
Dla Osowy i dla Oliwy, tak? Dla Osowy. Kontynuując moją poprzednią <laughs> wypowiedź, przepraszam bardzo, że tak długo mówiłam. Przystanek P K P, drugi, P K M, przepraszam, drugi. Ten jeden, mam nadzieję, że wykaże w krótkim czasie, że jest niewystarczający i, i powinniśmy przystąpić do prac nad projekt, nad projektem drugiego etapu P K M-ki, czyli drugi przystanek przy, przy Kielnieńskiej. To jest pierwsza sprawa. Druga Druga sprawa, o basenie nie, pisz, nie, nie mówię, dlatego że rozumiem, że to już jest, Państwo wiedzą, jest sprawa w toku i szczęśliwie będzie kontynuowane. Jeśli chodzi o, chciałabym zwiększonych środków na utwardzenie ulic Osowskich i na chodniki. To mnie bardzo boli. Muszę powiedzieć, że w innych dzielnicach narzekają mieszkańcy na zły stan dróg, na zły stan płyt położonych. Na to ja odpowiadam, mieszkańcy Osowy chcieliby chociaż takie płyty mieć. Jest to, jest to naprawdę rzecz, którą chciałabym się zająć. Potem te, remont ulicy Kielnieńskiej jest dla mnie bardzo ważnym tematem, jeśli chodzi o, o Osowę. Dodatkowe oświetlenie parku przy Chiron, parku przy Chirona. I projekt jest, natomiast nie ma, jest w trakcie realizowany, nie ma pieniędzy jeszcze na to, ale mam nadzieję, że będzie to zrealizowane. I poprawić skomunikowanie Kukawki, całych tych ulic Chełmińska, Myśliborska. Są to ulice, które właściwie komunikacyjnie i jeśli chodzi o infrastrukturę społeczną, są odcięte od drugiej części Osowy i mi się wydaje, że to jest bardzo ważne. Jeśli chodzi o Oliwę, no to przede wszystkim nowa spacerowa. To, co mówiłam wcześniej, zrealizowanie, to będzie inna jakość całej dzielnicy, jeżeli uda się tą drogę przeprowadzić i rozpo-, rozpocząć realizację tej inwestycji. Tu pan przewodniczący jest zarządu, który chyba się zgodzi. Tutaj jesteśmy jednomyślni. Dziękuję.
Dziękuję. Janusz Chilicki.
Dziękuję. Proszę Państwa, no, dobrze, muszę się odnieść jakby w kontrze do swojej poprzedniczki, mianowicie to, czego Gdańsk Obywatelski ja oczywiście nie chcę, żeby to nastąpiło, mianowicie jestem, jesteśmy przeciwko, jako kandydaci na radnych, a mam nadzieję, że i radni, i nasza pani prezydent Ewa Lieder, jesteśmy przeciwko budowie tunelu pod Pachołkiem. Otóż uważa, uważamy, że jest to inwestycja, która przyniesie więcej szkód niż dobrego. Przede wszystkim szkody ekologiczne i kolosalne wydatki. Jeśli chodzi o komfort życia mieszkańców Oliwy, w szczególności, bo ta kwestia była podkreślana, proszę Państwa, w tej chwili tiry, tiry i tak nie mogą wjeżdżać po Paderwińskiego i jechać ulicą Spacerową, to po pierwsze. Po drugie, ruch, który generują Osowianie czy Oliwianie wo- wobec siebie, i tak będzie odbywał się ulicą Spacerową. Przecież nikt nie będzie jechał na Uniwersytet Gdański, na Bażyńskiego przez tunel. Proszę Państwa, to jest jakaś aberracja. Ja sądzę, że ten tunel pod Pachołkiem to w istocie będzie nic innego jak Jakaś kolejna wielomiliardowa inwestycja Platformy Obywatelskiej, takiej jak chociażby stadion czy Europejskie Centrum Solidarności. Natomiast jeśli chodzi o rzeczy takie, które chcemy zrealizować, mianowicie chcemy, chcemy poprawić komfort życia mieszkańców, ale inwestując w kulturę. Proszę Państwa, przez tyle lat nie wybudowano w Osowej żadnego miejsca spotkań, typu dom kultury, dom sąsiedzki. To jest naprawdę rzecz niepojęta. My tutaj mówimy o jakichś wielkich sprawach. Już nie będę tutaj odnosić się do drugiego przystanku P K M, albowiem miało być trzy według zapowiedzi tutaj sprzed kilku lat. A więc inwestycja w kulturę, w, w poprawę jakości życia. Jeśli chodzi w, o Osowę, jeśli chodzi o Oliwę, to już chcielibyśmy się zająć mianowicie zagospodarowaniem Doliny Radości. Znowu od, muszę się odnieść do, do pewnych planów, które były. Otóż y, były plany piękne, kolorowe, jak Dolina Radości ma wyglądać. Otóż nic nie zostało zrealizowane. Y, ponadto y, mianowicie no, kwestia remontu palmiarni, która jest naprawdę istotna y, dla wszystkich gdańszczan, którzy od, odwiedzają Park Oliwski. To są rzeczy może, może drobne, ale jakoś dziwnie uchodzą um, uwadze włodarzy tego miasta. A my się, my uważamy, ja osobiście uważam, że tak dalej być nie może. Co poza tym, sądzimy, że powinny być mądrze modernizowane energetycznie budynki w starej części Oliwy. Nie tylko styropianem, ale wiemy oczywiście, że są, że istnieją nowocześniejsze metody termomodernizacji. Chcemy w ten sposób pomóc mieszkańcom Oliwy oraz mamy też taki pomysł, abyśmy, aby wszystkie, pod, wszystkie podwórka, które znajdują się w tej starej części.
Dziękujemy bardzo. Czas minął niestety. Pan Jacek Teodorczyk. Proszę o przekazanie, tak, mikrofonu.
Proszę Państwa, ja też postaram się zmieścić w czasie, zgodnie z wymogami. Otóż, proszę Państwa, ja niedawno zwróciłem się z zapytaniami do pana prezydenta Adamowicza i te zapytania uprzejmie mi portal osowa kropka com opublikował, jak też odpowiedzi na te zapytania. Mianowicie pierwsze z nich dotyczyło, już Gosia wspomniała, przystanków dla, dla Osowy dotyczącej Gdańskiej, Pomorskiej Kolei Metropolitalnej. A druga, drugie pytanie chodziło o kursowanie wewnętrznego autobusu numer dwieście sześćdziesiąt dziewięć, gdzie pomija on niektóre ulice w Osowej, co utrudnia no, komunikowanie się osobom starszym czy też młodzieży. Także również w tej sprawie zwróciłem się, aby niektóre te zaniedbane ulice, zaniechane, bym powiedział, przez autobus, ulica Gnieźnieńska, Iławska, również znalazły się w, na trasie obsługiwanej przez ten autobus. To są te dwie rzeczy. No i ostatnia moja sprawa to jest na skutek wniosku y, mieszkańców ulicy Ledy wystąpiłem z prośbą o utwardzenie tej ulicy do prezydenta miasta Gdańska i otrzymałem y, odpowiedź pana prezydenta, że w dwa tysiące piętnastym roku, czyli w przyszłym roku, zostanie uwzględniony w planie przewidzianym do realizacji, uwzględnione zostanie przy zastosowaniu płyt drogowych ażurowych utwardzenie nawierzchni gruntowej głównej jezdni ulicy Ledy. A w dwa tysiące szesnastym roku zostanie utwardzona w technologii określonej jak wyżej, czyli nawierzchnia sięgacza stanowiącego dojazd między innymi do budynków numer dwanaście i siedemnaście. I jednocześnie poinformował pan prezydent, że polecił Z D I Z-owi przeprowadzenie kontroli stanu technicznego nawierzchni jezdni w obrębie studni rewizyjnej kanalizacji sanitarnej zlokalizowanej w sąsiedztwie posesji dwanaście i siedemnaście, bo tam jest problem, i w przypadku stwierdzenia zagrożenia uszkodzenia kanalizacji podjęcie niezwłocznie działań naprawczych powierzchni jezdni. To najnowsza moja interpelacja w sprawie Osowy. No to, a, a moje oczywiście dalej, ja to uparcie mówię, bo ja się tym zajmuję. To jest doprowadzenie do powstania tych dwóch nowych przychodni na Kokoszkach i na Ziemowita Subisława i D P S-u również przy ulicy Ziemowita Subisława, bo to jest bardzo ważna sprawa. Nie możemy dopuszczać do zmniejszenia się ilości przychodni, ale do zwiększenia się i dostępu pacjenta do lekarza. I to jest moje zadanie, którym się zajmuję od początku mojej bytności w Radzie Miasta Gdańska. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan Piotr Cybulski.
Proszę Państwa, jeśli chodzi o cele, którymi powinniśmy się zająć, to przede wszystkim zakaz dalszego zadłużania. I to jest problem, który nie dotyczy tylko naszych dwóch dzielnic, Oliwy, Osowy, całego Gdańska. Proszę Państwa, tutaj ktoś powiedział, pani Małgorzata Chmiel, że plan zagospodarowania przestrzennego nie pozwalał na zrobienie ścieżki rowerowej pomiędzy Oliwą, Osową. Proszę Państwa, no ale przecież właśnie to ci radni uchwalają plan zagospodarowania przestrzennego. Wystarczy, że go zmienią. To nie jest problem go zmienić. To jest kwestia złej bądź dobrej woli. To jest wyłącznie ta sprawa. Druga rzecz, o której też próbujecie Państwo zapominać, to ja to tak próbuję wyliczać. sto, dwieście, trzysta, czterysta, osiemset, miliard dwieście. Te inwestycje, które moi przedmówcy mówili, zadłuży mniej więcej o taką kwotę nasz, nasz, nasz dodatkowy budżet. Czyli my będziemy musieli dodatkowe pieniądze wysupłać za to, żeby te piękne inwestycje tutaj robić. Dlaczego się w takim razie nie kontroluje, jak się te pieniądze wydatkuje?
To, o czym mówią moi przedmówcy, to wygląda bardzo fajnie. To jest takie życie na kredyt. Bardzo fajnie jest wziąć sto milionów, dwieście milionów, trzysta milionów i tak sobie pożyć za te pieniądze. Tylko to jest życie za, za czyjeś pieniądze. To nie jest ży-, czyli życie za, za swoje pieniądze, prawda? Drodzy Państwo, co należy zrobić w Osowej? Przede wszystkim należy na pewno tą komunikację pomiędzy Oliwą poprawić. Na pewno dwupasmowa ulica przysporzy mniejszego zasmradzania, mówiąc nieładnie, lasów, lasów oliwskich. Jeżeli będą dwa pasy, będzie większa ruchliwość, będzie mniej korków, będzie mniej spalin. Przecież tak zrobił, tak zrobiono z ulicą Słowackiego, która łączy Matarnię, prawda? Dlaczego tam zrobiono dwupasmową ulicę? Dlaczego tego nie można zrobić tutaj? Jeżeli chodzi o Oliwę, Gdańsk, Kongres Nowej Prawicy w Gdańsku zainicjował akcję Dziurawy Gdańsk. W ciągu kilku dni żeśmy naliczyli prawie trzy tysiące dziur na jezdniach. <laughs> A nie skończyliśmy liczyć. Dalej nam się po prostu już nie chciało liczyć. Dziura jest na dziurze. My robimy drogo i nieefektywnie. I to, co powinniśmy też, na co powinniśmy też zwracać uwagę przy wyborze firmy, która robi cokolwiek w mieście, nie tylko drogi, cokolwiek. Powinno to być i dobrze, i w miarę tanio. Niekoniecznie najtańsza oferta jest najlepsza. Proszę wiedzieć, że obecne standardy stawiania dróg pozwalają na budowę taniej i lepiej. Dziękuję Państwu.
Dziękuję bardzo również.